Turowe strategie, RTS-y czy popularne city buildery. W 2019 roku każdy fan strategii na pewno znajdzie dla siebie jakiś interesujący tytuł dostępny na konsolach lub na pecetach. Oto najciekawsze z nadchodzących produkcji. Kolejna część serii Age of Wonders porzuca klimaty fantasy i zabiera nas w kosmos. Nie licząc tej radykalnej zmiany, jest to typowa odsłona tej znanej marki, w której rozwijamy swoje imperium za pomocą siły, dyplomacji lub zaawansowanej technologii. Twórcy gry obiecują różnorodne sposoby na odniesienie zwycięstwa, rozbudowaną kampanię dla pojedynczego gracza, a także sieciowe potyczki z innymi graczami rozgrywane na losowo generowanych mapach. Anno 1800 to najnowsza część popularnej serii miastowych strategii, która po dwóch częściach osadzonych w klimacie science fiction wraca w historyczne realia. Twórcy gry umieścili jej akcję w czasach przemysłowej rewolucji, podczas której spróbujemy zbudować wielką żyjącą metropolię, dbając o potrzeby jej mieszkańców. Ubisoft szykuje fanom dużą swobodę rozgrywki oraz powrót wielu sprawdzonych i lubianych rozwiązań, których zabrakło w ostatnich odsłonach serii. Warhammer 40 000 nie ma ostatnio szczęścia do gier wideo, ale jeśli jesteście fanami tego uniwersum, to Battlefield Gothic Armada 2 chyba was nie rozczaruje. W sequelu znajdziemy tuzin grywalnych frakcji z uniwersum 40, jeszcze bardziej rozbudowaną kampanię dla pojedynczego gracza oraz znacznie usprawniony tryb sieciowych potyczek. Desperados 3 to kolejna część serii taktycznych RTS-ów, która narodziła się po sukcesie kultowych Komandosów. Akcję gry umieszczono na Dzikim Zachodzie, gdzie sterując piątką unikalnych postaci wykonujemy misje rozgrywające się w różnorodnych zakątkach XIX-wiecznej Ameryki.
Built a city for you to show you what a city might look like after you played it for many hours.
Industries of Titan to miastowa strategia w klimatach science fiction, która zabiera nas na największy księżyc Saturna.
And then you get to the point where you can create your own custom ships.
Grę charakteryzuje imponująca grafika, spory nacisk na taktyczne potyczki oraz duża swoboda w realizacji stawianych przed graczem celów.
And once you've launched your ship, you can fly around the map and then discover the enemy territory.
Mechy, fascynujący świat alternatywnych historii oraz rozgrywka wyciągnięta prosto z serii Company of Heroes.
It's been 2 years since the Great War,
Iron Harvest ma w teorii wszystko, aby być jedną z najlepszych strategii 2019 roku.
the first mechanized conflict in history.
W grze znajdziemy fabularną kampanię single player osadzoną w uniwersum 1920+ oraz tryb sieciowych potyczek. Jedną z dostępnych w grze frakcji będzie także Republika Polanii, inspirowana naszym krajem. Po latach oczekiwań już niedługo zagramy w kolejną część kultowych osadników. The Settlers to klasyczny reboot tej lubianej serii, która powróci do jej korzeni, oferując jednocześnie szereg gameplayowych nowości. Nowi osadnicy powinni także zachwycać oprawą. Do produkcji gry Ubisoft wykorzystał bowiem ten sam silnik graficzny, który widzieliśmy w strzelance The Division. W nowej części serii Total War Studio Creative Assembly zabiera nas do antycznych Chin w sam środek popularnego okresu Trzech Królestw. Będzie to pierwsza wyprawa serii do państwa środka, która złoży się także z debiutem nowego trybu fabularnej kampanii. Twórcy porzucają w nim historyczne realia na rzecz bardziej filmowej opowieści, jednocześnie szykując sporą liczbę nowości i zmian w samej rozgrywce.
Warcraft 3 Reforged to kolejny remaster jednej z kultowych gier studia Blizzard. Podobnie jak w przypadku odświeżonego StarCrafta, ekipa Zamieci przygotowała nam niemal nową grę. Odświeżenia doczekała się praktycznie cała zawartość kultowej trójki wraz z przerywnikami filmowymi oraz trybem multiplayer. W remasterze na graczy czeka również jeszcze bardziej rozbudowany edytor poziomów, na którym swego czasu powstała kultowa dziś Dota. Wargroove to taktyczna turowa strategia inspirowana serią Advance Wars, znaną z konsol Nintendo. Dobrze znane studio Chucklefish postawiło na pikselowatą oprawę retro oraz sporą głębię rozgrywki, oferując graczom kampanię dla pojedynczego gracza oraz rozbudowany komponent sieciowych bitew. Wisienką na torcie ma być zaś zaawansowany edytor poziomów, którymi będziemy dzielić się także z innymi graczami. A na jaką strategię w tym roku czekacie najbardziej wy? O swoich typach piszcie w komentarzach. Nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału, a jeśli ten film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę.